So today is a huge day for me. It is the first time that I'm a part of the Scuderia Ferrari.
Ruch Lewisa Hamiltona do Ferrari jest największym transferem w historii Formuły 1. Sezon się nawet nie zaczął, byliśmy w najnudniejszej fazie roku kalendarzowego sportu, a transfer Brytyjczyka do największego zespołu w historii jest szeroko omawiany na każdym kroku. Pierwszy dzień Lewisa w Maranello, pierwszy wyjazd na tor, pierwsze spotkanie z fanami, pierwsza sesja zdjęciowa, pierwsze wystąpienie publiczne. Nigdy nie było takiego szału na jakiegokolwiek kierowcę w nowym zespole. Schumacher do Mercedesa, Vettel do Ferrari, Alonso do McLarena. To były duże transfery, ale to nie ten poziom. Lewis staje przed wyjątkową szansą. Wszystko dlatego, że kierowca ze Stevenage ma szansę zdobyć swój ósmy, rekordowy tytuł mistrzowski, a Ferrari po 17 latach oczekiwania ma skończyć czas posłuchy i wrócić na tron. Formuła 1 natomiast jest w miejscu, który jest problemem. W okresie ciągłej dominacji Red Bulla lub Mercedesa potrzebują powrotu do pasjonujących walk o mistrzostwo. I mimo, iż FIA i F1 powinny być niestronnicze, a raczej obiektywne, to na ich miejscu modliłbym się o wypalenie współpracy Lewisa Hamiltona i Ferrari. Gdy w 2018 roku Formuła 1 przyszła zmiana właścicieli, a pieczę zaczął sprawować Liberty Media, wszystko się zmieniło. Rebranding, zmiana social mediów, zmiany w wyglądzie transmisji, seria na Netflixie, profesjonalizacja przekazu i podążanie za trendami. Tak skomplikowany sport jak F1 w końcu stał się przystępny dla przeciętnego widza, co spowodowało skok popularności szczególnie wśród młodych fanów, także kobiet. I choć pandemia trochę zwolniła rozwój sportu, tak sezon 2021 przedstawiający piękną walkę Hamiltona i Verstappena sprawił, że sport stał się popularny i wszedł do mainstreamu najpopularniejszych widowisk na świecie na dobre. Wcześniej Formuła 1 była głównie kojarzona z Europą, a dziś mamy coraz więcej wyścigów w różnych częściach świata. Popularność w Ameryce i Azji ciągle rośnie i właśnie na tym najbardziej zależało nowym właścicielom – globalizacji tego sportu. Istnieje jednak jeden problem. Tak jak popularność Formuły 1 utrzymuje się i wzrasta na wykresach i wszystko wygląda pięknie, tak Liberty Media nie przedstawia ostatecznie prawdy o popularności sportu. Wcześniej na stronach internetowych i w oficjalnych przekazach F1 chwaliło się swoimi osiągnięciami związanymi z oglądalnością. Teraz, w 2004 roku, zdecydowali się na okrojenie przekazywanych danych. Nawiązują oni tylko do wzrostu popularności w USA i Chinach. Nie ma liczb dotyczących globalnej liczby osób oglądających sport, a co najważniejsze, w Europie, kolebce motorsportu. Bo jak się okazuje, tutaj wzrostu aż tak dużego nie ma. I oczywiście w mediach społecznościowych widzimy wiele nowych fanów i fanek, którzy fascynują się nowym sportem i przynoszą ogromne korzyści na przykład z merchu. Zapomina się jednak o najstarszych fanach F1, którzy coraz częściej odchodzą od tego sportu.
Główne powody? Często na tym kanale wspominana dominacja, która w ostatnim czasie jest praktycznie nierozwiązalna z Formuły 1. Przez ostatnie 15 lat widzieliśmy tylko Red Bulla i Mercedesa na szczycie. 4 mistrzostwa Red Bulla, 7 Mercedesa, kolejne 4 Red Bulla. Max Verstappen od 3 lat absolutnie zjada umiejętnościami resztę stawki. Austriacka ekipa została powstrzymana jedynie przez McLarena w zeszłym roku przez słabą dyspozycję kolegi z zespołu Maxa, Sergio Pereza. Zwycięstwa w 21 z 22 wyścigach w sezonie 2023 było wielkim osiągnięciem, jednak kibice nie są fanami aż takiej dominacji i spowodowało to spadek oglądalności. I tak, jak forma McLarena w poprzednim sezonie była powiewem świeżości, to w mojej opinii wciąż zbyt małym, aby cokolwiek zmienić. Szczególnie dlatego, że walczący o tytuł ze znienawidzonym przez swoje wyniki Verstappenem Lando Norris także był wielokrotnie krytykowany w poprzednim sezonie, raz z umiejętności, drugi raz za aroganckie zachowanie. Wydaje się, że nie była to idealna osoba do wzbudzenia sympatii, co także spowodowało, że sezon nie był na takim poziomie popularności i wyniki oglądania nie były tak dobre, aby można było się nimi pochwalić. Innym faktem jest to, że wielu fanów F1 denerwuje skupienie się na rynku amerykańskim. Aż 3 wyścigi w Stanach, robienie wielkiego show wokół Las Vegas i Miami, wiele wyścigów na Bliskim Wschodzie. Jest to korzystne finansowo dla Liberty Media, jednak zdecydowanie nie zachęca to oryginalnych kibiców do pozostania przy sporcie. Odejście od takich torów jak Spa-Francorchamps czy planowanie kolejnych wyścigów rotacyjnych w Europie to strzał w kolano dla popularności F1. Pod koniec 2023 Buzzradar, firma badająca marketing, opublikowała raport Czy osiągnęliśmy szczyt F1? Raport mówi o tym, że F1 swój pik popularności odnosiła 3 lub 4 lata temu, w czasie rywalizacji Lewisa Hamiltona i Maxa Verstappena. Przy pomocy algorytmów sztucznej inteligencji dokonano analizy około 70 milionów wpisów w mediach społecznościowych na temat sportu i po raz pierwszy od wielu lat zainteresowanie dyscypliną spadło. Gdy Red Bull wygrywał przez 14 wyścigów z rzędu, to przez pierwsze 5 miesięcy owej dominacji zainteresowanie F1 spadło o 70,2% względem roku 2022. Zasięg postów dotyczących F1 zmalał o 64%. Konta społecznościowe związane ze sportem nie rozwijają się w takim tempie jak wcześniej. Dodatkowo raport informuje o tym, że wśród przymiotników nawiązujących do sportu najczęściej pojawiały się nudny oraz irytujący, mówiąc o braku walki na torze. I tu wchodzi bardzo ważny element – nostalgia. Scuderia Ferrari to największy zespół w historii. 248 zwycięstw, 829 podiów, 16 tytułów konstruktorów Jedno mniej mistrzostwo kierowców. Każdy prawdziwy fan Formuły 1 w jakimś stopniu sympatyzuje z Ferrari. Oczywiście może mieć inny ulubiony zespół, jednak ostatecznie włoska ekipa to coś wyjątkowego i nie bez powodu właśnie o nich zawsze mówi się najwięcej, ponieważ Ferrari jest popularniejsze niż sama Formuła 1. Koncern jako połączenie marki samochodu i zespołu to włoska świętość narodowa, która znana jest na cały świat. I jeśli ktokolwiek słyszał o wyścigach, Ferrari jest pierwszym, co przychodzi na myśl przez swoje sukcesy sprzed lat. Nie bez powodu, każdy wielki kierowca zawsze chciał jeździć w tym zespole. Fangio, Prost, Schumacher, Vettel czy Alonso, nawet Senna miał mieć wstępną umowę z włoską drużyną. Kolor czerwony to Formuła 1 i bez tego teamu owy sport nie ma sensu. A gdy tak duża marka czeka na mistrzostwo od prawie 2 dekad, potencjalna zdobycz upragnionego trofeum nie smakowałaby tylko sympatykom, a po prostu byłaby bardzo dużym wydarzeniem, dobrym dla popularności sportu. Fani potrzebują siły we włoskiej ekipie, potrzebują ich z przodu stawki. W czasach, gdy Ferrari było mocne, sport praktycznie zawsze zyskiwał na popularności i był dużo atrakcyjniejszym produktem. Lata posuchy dla tego zespołu i dominacji Red Bulla i Mercedesa są już powoli nudne. A kto byłby lepszym człowiekiem, żeby przynieść mistrzostwo do Scuderii, jak nie Lewis Hamilton? Kierowca z największymi sukcesami wśród wszystkich w historii tego sportu. Kierowca, który tak samo jak Ferrari przytłacza swoją popularnością inne zespoły, tak samo kładzie cień na innych kierowców, mając więcej obserwujących niż sama Formuła 1 na Instagramie. Opowieść jak z bajki, gdy wcześniej nienawidzony za to samo co Verstappen przez samych sympatyków Ferrari, teraz przyniesie im tytuł po tak długim czasie. Ktoś, kto z Maxem na torze rywalizował lata temu w jednej z najlepszych walk w historii sportu. Zdecydowanie najlepszy scenariusz dla Formuły 1. Scenariusz, który powinien przynieść największy progres w oglądalności i popularności sportu, a także przychodów finansowych. Podbudowa tego wydarzenia nie byłaby trudna. Dwie najbardziej medialne marki w sporcie spowodują, że każda najdrobniejsza rzecz dziejąca się w tym sezonie będzie szeroko omawiana. Liberty Media właśnie na to liczy. Usatysfakcjonuje nowych fanów, którzy mają raczej pozytywny stosunek do Lewisa, osoby bardzo popularnej w padoku. Osoby, która także bardzo blisko jest rynku amerykańskiego, o który tak bardzo zabiega Formuła 1, tworząc to co nowe wydarzenia, skrojone właśnie pod USA. Starzy fani Formuły 1 za to też będą zadowoleni z takiego scenariusza. Dominacja Verstappena się zakończy, a ukochany dla większości Ferrari zdobędzie tytuł. Wcześniej Lewis był nienawidzony przez większość fanów, ale mam wrażenie, że w ostatnich latach jego wizerunek się ociepla. Podekscytowanie w programach telewizyjnych i wyniki w social mediach potwierdzają tylko, jak bardzo wyczekiwany jest start Lewisa Hamiltona w Ferrari i jak dobrze zostałoby przywitane mistrzostwo.
Tutaj wchodzi jednak negatywny faktor. CEO Formuły 1 Stefano Domenicali to przecież były szef Ferrari. Tak samo poprzedni szef FIA, Jean Todt, to postać legendarna do tego zespołu. Dodatkowo dwa najbardziej wokalne obozy medialne spotykają się w jednym. Brytyjskie media, na które już teraz w większości się narzeka, i włoskie, które nie są aż tak znienawidzone, ale z pewnością podobnie fanatyczne do Ferrari co Brytyjczycy do swojego zespołu. Dodatkowo coraz częściej rośnie przeświadczenie, także wśród kierowców, że właśnie zawodnicy z wysp mieliby być traktowani bardziej pobłażliwie. Wypowiadają się o tym Max Verstappen i Fernando Alonso. Pojawia się ryzyko, czy szefostwo FIA, Formuły 1 czy Liberty Media nie będą stronnicze i nie będą pchać sukcesu Ferrari z Lewisem Hamiltonem na czele. Miejmy jednak nadzieję, że mistrzostwa odbędą się bez większych kontrowersji, a rywalizacja będzie sprawiedliwa. A ja czekam już na pierwsze zwycięstwo Hamiltona w czerwonych barwach.